Idziesz, kurwa, nogą, to twoja stara była, jak się robiła. Zamknij dupę. Idę tego, idę już kupić. Tylko nie zesraj się w podnieceniu.
Jesteś takim śmieciem, że worek ci nie...
Jesteś już, kurwa, naprawdę dziwny. Ale spoko. Dobra, kupmy te gówno. Gdzie to jest? Quarry here. Dobra, kupiłam cały stak drewna. Nie dostałeś. Ha, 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 pierdolę chleb. Nie dam ci.
Bo jak mi taki dziadro jak ty disuje, to wiesz.
Dziś to twoja stara na starego robiła. Wiesz co ci powiem?
Jesteś dziadem i się z tego cieszę.
Wiesz, co ci powiem?
Powiedz.
Zgasiłaby ci chuj, ale gówno się nie pali, więc lepiej, kurwa, zamknij dupę.
A faktycznie nie pali. Się nie pali. To nie masz co siebie gasić, nie?
Okej, masz chleba, dziecko ubogie, masz pół staka drewna, dziecko ubogie. I rób se sam patyki, kurwa. Nie jestem twoją dziwką. Heł, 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 wynajmij se jak chcesz, kurwa. <clears throat>
To oddaj mi moje patyki tej.
Nie, te trzy patyki ci są potrzebne, proszę bardzo, kurwa. Dziecko ubogie.
No nie mam z czego zrobić patyków, idiotko.
Jesteś tak bardzo ubogi, że nie stać cię. Dałam ci całe pół staka drewna, idioto jebany. Czy ty masz zeza jakiegoś, kurwa?
No i co z tego? Znaczy co z tego, że mi dałaś?
Gówno, jeden debil.
To nie znaczy, że ja to zrobię, tak?
Barcelona. Tak, kurwa, bo jebiesz jak Irlandia Polskę, kurwa. Idź i zrób. No. Ludzie na tym czacie nawet ortografii nie umieją. Ty jak ty w realu. <laughs>
Ha, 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 ha.
Diament. Będziesz szczęśliwy wtedy?
Ej, dzięki za patyka.
Nie ma za co, masz diament. Be happy. Dziecko ubogie.
Ej, nie, serio nie chcę, weź go.
Czemu? Niedobrze ci?
Nie, nie chcę patyków. Ej, nie patyki.
Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam.
Chcę sam pracować, chcę sam zarobić na życie.
Dobrze, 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 nie będę ci już natrzymywać.
A nie, że jakaś dziwka z lasu mnie utrzymuje znowu.
Budujesz latarnię, to cię stąd znam. Dziecko drogie, oddaj diament.
No faktycznie, jestem budowniczym, który budował takiej dziwce jak ty latarnię.
Kurwa, umrzyj, jesteś rudy, spierdalaj, kurwa.
Haha! Ruda się
Daj mi to gówno już, no nie pierdol już.
nie dostałaś ruda na nie głupoty.
Nie pierdol. Nie dostałam różowiec jebany, więc daj jeszcze raz, rusz tą grubą dupę i wydobądź to z tej kieszeni, kurwa.
No to niech, no to niech ty ten Skiba przeleci, to może bym mądrzejszy troszkę.
Dziękuję.
3, 2, 1, dupa. No i czemu się nie Ej, czemu? Ej, w ogóle bez sensu, nie?
Bo masz raka, masz HIV i dlatego.
Kilof mi się nie zrobił, zamknij japę.
Zamknij ryj.
Kilofa nie wydostałem z twojej grubej dupy.
Masz taką grubą dupę, że nawet się nie mieści w pociągu, kurwa. Wiesz co? Ej, chcesz trochę lawy? Właśnie, zapomniałam ci przynieść. Chcesz trochę, bo mam.
Wypierdalaj, ci zakurwię, to cię stara nie.
Wypierdala to twoja stara pod następną, zamknij ryj.
Naprawdę jesteś głupia jak motherfucker jakby.
Jak twoja stara? Widziałam. Tylko że twoja stara mózgu nie ma. Ma to nagrywa na magnetofon, kurwa, i sobie nagrywa to.
Stara cię wychowała fajnie, widzę. Ha.
To lepiej nie wychowała i kurwa kupiła ci na Allegro, zamknij dupę.
No tak, to zobacz, co ludzie na czacie o tobie piszą w ogóle.
Nie umiem czytać, kurwa, jestem analfabetą. Kup mi książkę. Nie, nie stać się, dziecko ubogie.
No to już nie twój problem, że nie umiesz czytać.
No właśnie. <laughs>
Ty, no czemu od wszystkich stron z dupy leci lawa?
Co to jest? Kurwa. Nie, nie, dobra, to by było zbyt chujowe.
Ty no gdzie? Gdzie nie spojrzę lawa, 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 lawa.
To kurwa za tutaj. O ja pierdolę.
Nie, zaraz idę na Tibie i będę bocił do rana.
To kurwa bocik w życiu. Nagrał kiedyś kurwa w życiu, to byś się obsrał na pierwszym levelu, kurwa.